Halo mordy.
No, no, siemano, siemano.
No halo Dawid. Siema, siema.
Siemano, witam, witam, witam. Co tam?
Siemaneczko.
Jak tam Dawid? Jak tam Dawid życie mija?
Live'a odpali, odpali, odpaliłem live'a o północy, o, pier, o pierwszej.
O, i, i, i na tej samej stronie co ja?
Tak.
O. I co, zarabiasz kupę kasy?
Nieważne. Mordo, za ile ty kolega udostępni mi te gry na Steamie?
Aha, ten pracownik Steama.
Tak, tak.
Może go z roboty już. Już niech bije.
Jak to wyjechali go z roboty?
No przecież mówił ci, że mogą go z, z roboty Gaben.
Y, Dawid.
Zobaczy, to go wyp...
Dawid.
Mhm.
A czy to prawda, że twój pierwszy punkt w regulaminie na live'ie, że zapisanie, że twój brat albo tata Ryszard sprzedają dzieci na Allegro jest ban?
Tak, za ten ban. Za ten ban.
A co, ty byś te gierki chciał?
Tak, ty gierki właśnie.
No ale on chyba śpi, ten kolega.
No to weź go, napisz do niego, żeby wstał, przyszedł tu.
A, obudzić go, zadzwonić?
Obudź go, zadzwoń do niego na telefon, na telefon.
Ale on o szóstej ma pracę.
No wiem o tym, to go zadzwoń do niego teraz. Na telefon.
Dobra. A ostatnio ci instalowaliłem tego, yy, moda do Outlasta i ty wyszedłeś.
Nie? Tu prząd, napisz do niego. Albo zadzwoń do niego.
Dobra, dobra, piszę. Dawid chce gry. Mówi, że masz wstać, tak?
Tak.
I nie spać. A ty nie chcesz grać z nami w tą grę, co teraz gram?
Co to jest za gra? Co to jest za gra?
No, no, no to Diablo dwa jest, gramy właśnie z widzami.
Diablo dwa.
Ale ja nie mam Diablo dwójki.
No to ci ogarniemy właśnie.
Poszukamy tam, żebyś sobie zainstalował.
Nie, jak sobie mi ten kolega te gry udostępnił.
Nie chcesz w Diablo dwa grać?
Dobra, daj.
Potworki zabijać?
Nie, nie.
To Dawid, ja mu napisałem, żeby się obudził. To póki go nie ma, to tego moda ci zainstaluję do Outlasta. Żeby oni...
Nie chcę. Nie chcę.
No ale żeby, żeby oni tam szybciej biegali, te potwory. I misje są dodatkowe.
W jakim Outlaście?
No, w Outlast jeden.
Ale ja nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Oho.
Ja tylko chcę, by ten kolega wstał i udostępnił te gry i to wszystko.
No ale jakbyś tu przeszedł, to przecież donate'a dostaniesz. Mówił ci ten kolega z- od gier.
Co zrobię?
No, że jak przejdziesz tego Outlasta, bo on w to nie wierzy, że przejdziesz, to ci wysyła tysiąc złotych. Na live'ie masz przejść.
Outlasta jedynkę czy dwójkę?
Outlasta jedynkę masz przejść na live'ie z tym modem, co ci wgram. I jak dasz radę na live'ie przejść, to tysiąc złotych ci wysyła donate.
Nie, nie, nie chcę, nie chcę od niego żadnych pieniędzy.
Oho, nie chcesz donate'a.
Nie chcę.
A, bo ty bogaty jesteś już.
Nie jestem.
Biedny jesteś?
Nie jestem biedny, patrzcie tu są.
Dawid, a kiedy live z Zakopanego?
Nie wiem o co.
Kiedy jedziesz? A tak się pytam.
No da dawno nie byłeś, dawno nie byłeś.
Na ziemniakach z kotletem schabowym. Bym popatrzył, jak jesz.
Dobra, za ile on wejdzie? Za ile on tu wejdzie?
No on chyba ma oczy zamknięte, w łóżku leży.
No, no to zadzwoń go na numer telefonu. Na numer telefonu go zadzwoń.
No już napisałem, na pewno dostał dźwięk, ale on mocny sen ma, śpi. <laughs> I wyszedł.
Wyszedł.
<laughs> No i koniec. Wyszedł z Discorda całego, ale F cztery poszło.
Może wbije.